Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Brunera wielkolistna. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Brunera jest to rodzaj roślin należący do rodziny ogórecznikowatych. Obejmuje trzy gatunki rosnące na obszarze od wschodniej części obszaru śródziemnomorskiego, poprzez region Kaukazu, po zachodnią Syberię. Granica południowa zasięgu rodzaju sięga po Palestynę i zachodni Iran. Rośliny te zasiedlają lasy iglaste i dębowe, zwłaszcza na terenach skalistych, w miejscach zacienionych. Jeden gatunek, Brunera wielkolistna, jest popularnie uprawiana, zwłaszcza w odmianach o barwnych srebrzystych i białych liściach. Brunera wielkolistna nazywana inaczej niezapominajką kaukaską. To długowieczna bylina dorastająca średnio do 40 cm wysokości i 60 szerokości. Ma kępiasty pokrój. Posiada duże, dekoracyjne liście o sercowatym kształcie. Kwiaty brunery wielkolistnej są drobne i bardzo przypominają niezapominajki. Zebrane są w baldachy i występują w kolorach niebieskim lub białym. Roślina kwitnie zwykle od kwietnia do czerwca. Brunera najlepiej rośnie na stanowiskach częściowo zacienionych. Preferuje żyzne, próchnicze, umiarkowanie wilgotne podłoża o odczynie lekko zasadowym. Znosi też słabsze typy gleb. To gatunek w pełni mrozoodporny. Bylinę najczęściej wykorzystuje się do tworzenia cienistych rabat oraz zagospodarowywania miejsc pod koroną drzew i większych krzewów. Czasem uprawia się ją jako roślinę okrywową. Nadaje się do dekoracji oczek wodnych i strumyków.